Dire team pick.
Pyk.
Okej, jeszcze musiałem sprawdzić, bo zamknął mi się przez przypadek czat.
Jedziemy.
Ale wszystko okej.
Mhm.
W sumie możemy dalej o tym opowiadać chwilowo, tylko ten czat rozwinę sobie, żeby wszystko było dobrze.
Tak. Rozwiń sobie czat. Ja w tym czasie zapytam się wszystkich w sumie na tym oto czacie, który Wognar będzie rozwijał. Proszę Państwa, bo my z Wognarem dzisiaj to było? Dzisiaj.
O czym?
Podczas głębokiej dyskusji o tym, jakie eventy następne będziemy streamować.
Co?
To było dzisiaj czy wczoraj?
No.
Dzisiaj albo wczoraj, bo nam się te dni mylą. Wpadliśmy na dość satanistyczny pomysł. I ten pomysł nazywa się G1 League. I spodziewajcie się wkrótce, gdzieś tak za tydzień, za dwa, jak te G1 się tak jakoś ładnie rozwinie, że streamy będą na przykład o której Woguś?
O, dobra, już, no.
O której tak? No 7:30, 8, 9 rano, bo to wiadomo, streamy azjatyckie, więc tutaj różnica czasowa jest dość drastyczna.
No.
Także oprócz tego będzie DreamHack przez nas relacjonowany, tak samo Premier League i tak dalej, także wieczorne, wieczorne, wieczorne
Tak jest, już jest bilet.
10 seconds remaining.
streamy będą też jak najbardziej obecne, aczkolwiek jak na przykład ktoś powie sobie, aha, w sumie to dzisiaj nie idę do roboty, szkoły, dziewczyny tam skreślcie co niepotrzebne, dzisiaj sobie poglądam EyeOfRoshan bez 8:30 rano do śniadania, nie ma to jak do śniadania sobie obejrzeć jakąś koreańską, przepraszam, chińską dotę i EyeOfRoshan.
5 seconds remaining. Radiant team ban.
A wracamy teraz do gry numer 2, do finału drabinki przegranych Dignitas kontra Fnatic. Mecz drugi, pierwszy został wygrany przez Europejczyków. I teraz po pikach już możemy
Radiant team ban.
zorientować się, na co idzie Fnatic, na co idzie Dignitas, tak?
Tak, powiem Ci, że jeszcze nie zdążyłem przeanalizować tychże pików, gdyż albowiem zastanawiałem się nad całą kwestią G-League i zastanawiałem się jeszcze nad kwestią, na jakim teraz serwerze grałem, bo grałem na zmianę Europa USA, ale no, ale nie wiem, jaki jest teraz.
No. Na zmianę, tak? Mhm.
Wydaje mi się, że pierwszy był grany na US, drugi na europejskim, ale pewien nie jestem. Zerknijmy na te piki wreszcie.
Mhm.
I mamy tak, Dignitas.
10 seconds remaining.
Dignitas, którzy ostatnio byli w Radiant, teraz są w Dire, którzy ostatnio mieli Nyxa i znowu go posiadają. Tym razem ukradli Lone Druida graczom Fnatic.
Radiant team pick.
I wzięli do tego Batridera. Po drugiej stronie mamy Wispa z CK-em, Super Combo plus Bounty Hunter.
I z Bounty Hunterem, także no.
Idziemy na mocny gank, idziemy na golda, farmimy tego golda szybko. Idziemy w efekt przewagi goldowej.
I do tego przewaga gangowa też bardzo mocna. Dignitas, mając, no tak.
Znaczy, no w sumie po drugiej Nyx i Batrider, więc nie wiem.
10 seconds
Ogólnie,
No,
remaining.
no.
gang i z jednej, i z drugiej strony jest silny. To Wognar 100%, jak najbardziej.
5 seconds remaining.
Się zgodzę.
I to fajnie będzie się oglądać.
I to będzie fajnie się oglądać. Bounty Hunter z tym trackiem będzie dawał możliwości dla Wispa i dla Chaos Knighta. I bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają bany ze strony Dignitas, mianowicie ban Ancient Apparition, ban Tinkera i ban Visage'a. To są piki, które już widzieliśmy. Nie tylko po stronie Fnatic, ale które mają świetną synergię z Wispem, Chaos Knightem i z Bounty Hunterem, bo dzięki temu ten map presence teamu Fnatic, o którym ostatnio bodajże Wognar o tym mówił, Fnatic uwielbia grać na tak zwany map control, z naciskiem na to, żeby być obecny na całej mapie, żeby dokładnie gango, żeby wykorzystać.
No.
No.
Pozwól, że jeszcze tylko tak powiem jedno słowo.
Rzeknij.
Furion, mów dalej.
Furion. To Wognar powiedział bardzo mądre słowo. Trixie, jak najbardziej Furion. Viable option, jakbym to tak po semi-angielsku powiedział. Ale Fnatic uwielbia takich herosów, którzy mają duży, duży, duży nacisk na to, żeby na całej mapie oddziaływać. I tak jak Woguś mówi, Furion nie byłby tu złą opcją, szczególnie że Dignitas raczej puści tego Batridera na offlane'a, tak? Albo na midlane'a, ponieważ mają jeszcze Nyx Assassina, który może grać.
Oni się jeszcze zastanowią wedle tego, co wybierze przeciwnik.
Tak. Tak jest, ale Nyx Assassin może pójść na midlane, może pójść jako support, Batrider to samo midlane, offlane, Lone Druid offlane, albo nawet las.
10. Windrunner at your service.
To wszystko zależy od kolejnego bohatera, którego Dignitas piknie.
No i Fnatic może teraz bardzo, bardzo sobie pomieszać. W zasadzie wszystko jest u nich możliwe, bo no chyba poza Bounty Hunterem na midzie, ale może być Windrunner na midzie, może być Chaos Knight z Wispem na midzie we dwóch. Mają dwóch graczy, dwóch herosów, czyli BH i WR, którzy mogą być offlanerami, więc <sighs> ciężko będzie ich przewidzieć ze strony Dignitas.
10 seconds remaining.
I w sumie, czy dalej Furion jest opcją?
Tak.
Zastanówmy się.
5 seconds remaining.
CK, Wisp, Furion.
Reserve time.
Wiesz co? Kurde, jest opcją, ale ciężko, ciężko faza liniowa.
Windrunner z nimi? No nie.
Wiecie, o co chodzi. Początkowa faza, faza tak zwanego lane phase byłaby bardzo, bardzo ciężka dla Fnatic.
No, no.
Po prostu mieliby bardzo przesrane na tych bohaterów, których ma Dignitas z samego początku gry. Nie mieliby.
Nie, wiesz co, dałoby radę, gdyby zrobili to tak. CK Wisp na linii, Furion w lesie razem z nimi na safe lane, Bounty Hunter na offlane, Windrunner na midzie. Jest taka możliwość.
Ale wtedy otwierasz za dużą farmę według mnie dla bohaterów, których ma Dignitas.
Wtedy Lone Druid, Batrider i Nyx Assassin mają, no nie licząc tej linii, na której się ktoś spotka z Chaos Knightem i z Wispem, to dość spokojnie będzie, tak? To mają tą opcję do tego, żeby dużo last hitów załapać i dużą farmę, a nie wiem, czy Fnatic chce dać takie możliwości, wiedząc, że po drugiej stronie jest Lone Druid, Batrider, nie?
O.
I teraz Chen!
Radiant team pick.
Co mi, stary, psuje mózg. <laughs> No, psuje mi to mózg, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o to, jak Dignitas to rozłoży na liniach, to ja nie wiem. Staram się to jakoś obmyślić, ale to by dawało nam.
<laughs> Ja też się zastanawiam szczerze.
No stary, teraz to jeszcze jeden laner do tego, żeby iść z Nyx Assassinem. Batrider na offlane'a, Lone Druid na midlane'a.
10 seconds remaining.
No ale jak coś ma instynkt z Assassinem we dwóch?
5 seconds remaining.
No i do tego Chen dochodzący z lasu i Lycan. Także Fnatic bardzo, bardzo fajny pick.
Dire team pick.
Wow. Dobra.
Z tym, że ja.
Bardzo mnie interesuje, jak to rozłożę na liniach, ale skupmy się na tym, jak wyglądają, już olać te linie, bo to i tak będziemy myśleć, myśleć, a po prostu to zaraz zobaczymy, zastanówmy się, jak to wszystko ze sobą ma współgrać.
Aha. Nic nie wymyślimy, no. Za malutcy jesteśmy.
I współgrać może bardzo fajnie z Lycanem, bo nie dość, że Wisp z CK-em, dostałem Howla na każdy swój skok.
10 seconds remaining.
Howla, tego Howla.
Tak jest.
A to jest na czwartym levelu plus 50 damage'a, więc skacze na ciebie dwóch gości, każdy ma plus 50 damage'a, szczególnie ten na koniu.
5 seconds remaining.
To jest problem. <laughs> Storm Spirit się pojawia w Team Dignitas i tu jest totalna sieczka, jeżeli chodzi o linię. Bardzo mnie to interesuje, jak to chcą rozłożyć. Wydaje mi się, że Storm Spirit tutaj będzie.
Mnie też.
Nie? Zaraz zobaczymy, kto kim gra. Może tak, Tides of Dota, Nyx.
Okej, tu już nas trochę informacji jest w takim wypadku. Universe. Na midlane Batriderem, tak? Bo on zawsze gra midem, nie?
Chyba tak.
Chyba tak. <laughs> Nie pamiętam.
Tides to jest leśnik, ale to jest. No nie wiem, nie wiem. No mogą. Tutaj Storm Spirit, wydaje mi się, będzie w formie kariera.
Wiesz co, dobra, olać to, stary, bo mówię, i tak to jest taki pick, że ja i tak nic, ja osobiście nic nie wymyślę.
Olać to.
Mogę tutaj gdybać przez 2 dni, jak to posłać,
10
No, ale myślę, że
szczerze mówiąc.
seconds remaining.
Fnatic też będzie ostro się zastanawiać, jak to ukształtować wszystko przeciwko
Tak.
5 seconds remaining.
nim.
Aha.
Ale mają tego Lycana i tutaj się trzeba zastanowić nad jego zastosowaniem.
Tu po stronie Fnatic wydaje mi się bardzo prawdopodobne jest jednak ten midlane Chaos Knight Wisp. Windrunner pójdzie z Lycanem i Bounty Hunter solo.
2, 2,
Chociaż być tak nie musi.
2, 2, 1, no zobaczymy, bo to jest pytanie o to, jak będzie po drugiej stronie.
A, zaraz się okaże. Widzę tutaj, że Bounty Hunter na pewno będzie na offlane.
Okej, już wiadomo.
I to dostał do tego spory bonus, bo ma Poor Man's Shielda, Tangosy, Healing Salva i Brancha, także no, pomogli mu, ktoś mu pomógł, pomógł mu pewnie Wisp, który do statów nie ma nic, ma tylko sentry i, że tak powiem, jedzonko.
Si. Ale po stronie Dignitas już przynajmniej wiemy, że Storm Spirit będzie na midlane, widać to odłożonego, ma dość dużo hajsiwa odłożonego na butelkę od razu. Także to już jest midlane, We na offlane, na górze, na safe lane Universe, co da mu bardzo szybko Blink Daggera, o ile nie spotka agresywnego trilane'a naprzeciwko siebie, a raczej nie spotka.
30 seconds to battle.
I w lesie Chen, co nie jest jakąś tam super nowością, a Tides będzie tutaj roamował z tego, co widzę, ma trzy buteleczki do many, że będzie wspomagał, na pewno na początku będzie wspomagał Snakinga Storm Spiritem, ponieważ Storm Spirit na tych pierwszych levelach no nie ma za bardzo jak uciec, jest dość bezbronną postacią.
The battle begins.
No, ja się bardzo zastanawiam nad tym Nyxem, jak to będzie wszystko wychodziło. To nie jest Shadow Demon, który może tak efektywnie roamować. Jemu te levele są dosyć mocno potrzebne. No, zobaczymy.
No a po drugiej stronie jest Wisp CK na midlane i dlatego tam ten Nyx będzie szedł. To jest bardzo dobra. Teraz, jak teraz to widzę, to mi się wszystko staje jasne w ogóle. Wiesz, o co chodzi?
No.
Teraz jak to widzę, to jest logiczne. Tides idzie na mida, żeby wspomagać Snakinga, ponieważ wiedzieli, że Ira i Wisp będą obecni na midlane, a Storm Spirit pozostawiony solo to drugiego, trzeciego levelu po prostu by tam ginął frag za fragiem, tak? Natomiast Fnatic dzięki temu, że Dignitas na tego bottom lane'a posłał Lone Druida, to daje farmę Lycanowi, a Lycan z taką farmą, jaką będzie miał tutaj, będąc solo na linii, wspomagany tylko przez Windrunnerkę, naprawdę, naprawdę może zagrozić teamowi Dignitas.
No, tutaj będzie miał farmę bardzo dobrą. Przy założeniu, że Windrunner będzie go tutaj supportować tak, jak supportuje. No, Lone Druid będzie miał chyba problemy, ale problemy teraz ma Sneyking, który gra Storm Spiritem 2 sekundy stuna, także dosyć szczęśliwie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden right click. Co prawda to był No-Tail i jego Wisp, ale to nie ma znaczenia. Ważne, że First Blood trafia do Fnatic i to im daje kopa. To im daje zaraz latającego kuriera pewnie.
Strasznego. A Sneyking przez tego First Blooda na pewno ma problem, bo zaczyna od zera, nie ma butelki, no, od której dzieliły go w sumie tam trzy last hity, tak, na samym początku. Tak teraz ta śmierć plus wymuszenie kupna teleportu przez Team Fnatic powoduje, że Storm Spirit ma ciut gorszy start zdecydowanie niż Chaos Knight i Wisp.
No. No, ja się mocno zastanawiam nad tym Nyxem, jak wyglądać będzie jego rola na midzie. To nie jest range heroes.
Nie ma takiego bazowego damage'u, nie ma takiej siły jak CK, który tutaj stoi na linii z Wispem. Ma co prawda stuna.
Wiesz co? Powiem ci tak, siłą Nyxa jest Mana Burn na taką postać jak Chaos Knight. Chaos Knight ma bardzo, bardzo, bardzo mało pulę many i tutaj Wisp co prawda będzie mu w tym pomagał, żeby ta mana była, wiesz, repleniszowana, żeby była odnawiana ta mana, ale mimo wszystko Mana Burn strasznie boli Chaos Knighta, po prostu. Jeden Mana Burn i Chaos Knight nie może mieć stuna, no. A Tides za 6 sekund, Tides of Time będzie miał po raz kolejny dostępnego tego Mana Burna, także ten Nyx Assassin, pomimo tego, tak jak powiedziałeś, on faktycznie nie jest range'em, jest melee. Do tego jego right click no pozostawia wiele do życzenia. Tak, sam drugi skill Mana Burn będzie wraz ze stunem tutaj naprawdę, naprawdę pomagał Storm Spiritowi.
O, Windrunner tutaj <laughs> nawet używa neutralnych creepów do harasowania misia i cały czas pracuje nad tym, żeby Lone Druid się nie rozpędzał, ale teraz, gdy tam trafił Entangle, mogło być nieciekawie, jednakże na midzie Wisp z CK poradzili sobie ze Storm Spiritem i poradzili sobie z Nyx Assassinem. Te combo podwójne, tak egzotyczne, po prostu nie wypaliło, ale Bounty Hunter w tarapatach teraz mocnych.
Radiant's top tower is under attack.
Jak on się tu znalazł, to nie wiem, ale Batrider go dopadł.
Jak on się tam znalazł? Aha, Flamebreakiem. Został wyrzucony. No i to wystarczyło Universe'owi do tego, żeby wykończyć Batridera. Natomiast Wii musi uważać na tego nie chociaż nie ma.
On znowu ginie.
O!
Storm Spirit, najgorszy początek na midzie jego życia chyba.
Dobra.
Dire's middle tower is under attack.
Tyle przegrać. Ale to już jest na pewno sygnał dla Dignitas, że za chwilę kompletnie muszą to zmienić.
3 zgony w 3 minuty.
Oni nie mogą już zostawić tych dwóch bohaterów na midlane, bo zaraz będą walczyć 3v5. Teraz w końcu Tides udało mu się Wispa wykończyć tym mana burnem, do tego zdobędzie runę niewidzialności, ale mimo wszystko zmiany będą potrzebne. Jestem ciekawy, czy dalej będą w to brnąć. Ma Tides Invi, także może się pokusi o Chaos Knighta. Oj, Chaos, uważaj. Uważaj, uważaj.
Nie.
Jest, spokojnie, jest No-Tail obecny.
O! Sentry Ward!
Co za wyczucie ze strony Fnatic. Ten ward na górnej linii postawiony przez Radiant poinformował ich o tym, że No-Tail wziął tą runę niewidzialności i dzięki temu mogą teraz nawet pokusić się o dive na Snake Kinga i to dokładnie Ira robi.
Oni wiedzieli dzięki temu wardowi. Reality Rift.
Ma jednosekundowego stuna, to trochę za mało. Musi się Chaos Knight wycofać, ale Fnatic bardzo zmyślnie No-Tail kupił sobie tego warda, postawił go i teraz po raz kolejny nietrafiony stun, jest tam Hani. Co za play ze strony Fnatic, jeszcze do tego zginie Snake King.
Oh man.
Oh, early game, po prostu perfekcyjne wykonanie planu gry ze strony Fnatic, nie?
Rewelacja.
No, to jest trochę tak, jak popełnisz jeden błąd, zaciskasz zęby, wkurzysz się, chcesz bardzo mocno to naprawić.
Nadrobić, tak?
I to się teraz stało 4 razy z rzędu i już dostajesz rage'a i popełniasz dużo więcej błędów. No, ta akcja naprawdę to dobrze oddała. 7 do 2 w piątej minucie. Storm Spirit nam idzie 0-4. Nyx 1-3.
Oj.
To jest dramat. I teraz jeszcze dramat jest kontynuowany.
Tak jest. Zresztą Fnatic, Chaos Knight z Wispem, oni już mają po szósty, siódmy level. W piątej minucie
No to był skok.
Radiant's top tower is under attack.
dostępność Ultimata Chaos Knighta i przede wszystkim dostępność Ultimata Wispa i Chaos Knighta teraz Sneyking po raz kolejny 9 do 2.
Dire's bottom tower is under attack.
9 do 2. I Dignitas zostało tak zlockdownowane, jeżeli chodzi o farmę i o levele, że Fnatic z dostępnością tych ultimatów, no po prostu teraz ich będzie terroryzować.
Dire's structures are fortified. Radiant's top tower has fallen.
Po prostu będą ich miażdżyć. Zresztą wydali dość sporo kasy na te wardy na midlane, ale dzięki temu zarobili jeszcze więcej, jeszcze więcej pieniędzy.
Dire's bottom tower is under attack.
I no,
Dire's bottom tower has fallen.
No, problem midlane'a Dignitas jest ogromny. Storm Spirit.
to będzie jeden z najlepszych comebacków, stary, chyba w historii Doty, jeżeli Dignitas to jakoś, wiesz, wyprowadzi jeszcze na prostą.
Tak, Storm Spirit siedzi na patyczkach, nawet nie ma butów. Kolejny Reality Rift, on nie ma szóstego levela, nie ma jak uciec. Nyx robi co może, ale nie ma szans, stary. 4 sekundy to jest za dużo. Spike Carapace odpalony, może uratuje mu to życie, ale marne to pocieszenie. Pojawia się Chen, wreszcie pojawia się Chen z górnej linii, to może wystarczyć, żeby zabić CK'a, nie! O, jaki brutalny stun!
To wystarczy, żeby zabić, stary! Żeby zabić Kinga. W końcu Universe ciągnie na Lasso Taila, ale Wisp spokojnie wytiteruje się. Jeszcze do tego Universe może mieć tarapaty, ale w tych płomieniach. O! No Tail, Wisp, mistrz świata, Ira, Monster Kill 13 do 2 w siódmej minucie, proszę pana, Fnatic.
No tail!
No, stary, stary, jak Dignitas ktoś z Dignitas, jakiś menadżer podjedzie pod dom każdego z graczy Fnatic i im odetnie nagle stare klawiatury.
Zdewastowani psychicznie, stary.
Może wtedy, ale najprawdopodobniej 30 marca widzimy się na meczu Fnatic stary Virtus Pro w finale Defense 3, ponieważ to, jak Fnatic teraz zaczęło tego early game'a, to powinno być pokazywane w podręcznikach do Doty. Po prostu. Zoutpickowani.
To nie koniec! Kolejny relocate prosto na Chena!
Is under attack.
To nie koniec! Jeszcze Storm Spirita próbują zapać 5, 4, 3, za mało, ale co z tego? 14 do 2, tak wygląda wykres.
Dire's top tower
Oh.
Jeden drugi.
is under attack.
Nie ma polskiego słówka na to, ale jakbyś po polsku powiedział zoutlane'owani?
Przeliniowani. <laughs> Fakt jest taki, linie Fnatic strasznie mocniejsze od linii Dignitas i to widać było. To widać teraz, jak Fnatic.
Poza górną.
Poza górną, jasne. Ale za cenę górnej dostali dwie. I teraz to combo Ira i No-Taila w 8. minucie, no to będzie bardzo, bardzo ciężkie do powstrzymania.
Dire's middle tower is under attack.
No to jest lawina, na midzie to jest po prostu lawina. Tyle błędów, jak zaczynasz z Storm Spiritem, jest 8 minuta, ty masz 0 na 6 na 0.
Pozdro.
No, to tłumaczy wszystko zresztą. No, zobacz, jak ciekawie rozstawione są obserwery. 4 obserwery wszędzie.
Mówiłem już właśnie o tym, że Fnatic dużo zainwestowało w warding tego midlane'a, ale był opłacalny po raz kolejny.
No.
3 sekundy stana! Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Za chwilę stracisz wieżę.
Nawet nie zdążył. Nawet nie zdążył Spike Carapesa odpalić.
Tak. I za chwilę Ira jeszcze dostanie right kick z wieży.
Dire's middle tower is under attack.
Jest tam Honey. Czy on przypadkiem, czy ten track nie był czy ten track nie był killnięty?
Dire's middle tower has fallen.
Czy ten kill nie był strakowany?
<laughs> Być może słyszę relocate'a.
Ui.
Zerknijmy gdzie? Nigdzie.
Tutaj, spokojnie.
Nic specjalnego.
O, co się stało? Co się stało?
O.
Co on robił? O, już trochę tutaj teraz No-Tail chyba przesadził, zagalopował się. On się chyba zrelocatował tutaj, żeby zabić kogoś.
Ja, tak.
Is under attack.
Tymczasem nam idzie po raz kolejny combo Wisp CK. Wisp wykupiony zresztą i to wystarczy, żeby zabić Lone Druida. Chen strakowany, to będzie kolejny kill na traku. To nie ma większego znaczenia, to jest po prostu rape teamu Dignitas. Batrider ratuje się Fireflyem, do Roshpita gdzieś tam biegnie, od Roshpita teleportuje się, nie wiem, jeszcze może zostać to przerwane, ale nie. Udaje mu się uciec, co z tego. 17 na 3, to jest jeszcze ciągle Lykan zresztą.
Wognar to... <laughs> Stary, ten Lykan już ma skończonego Wladimira, ma medalion of Courage, ma 53 creepy w 10. minucie. Wognar to po prostu streścił.
Dire's bottom tower is under attack.
To jest Scheißen Rapefesten.
Tak.
Po naszemu niemieckiemu.
Radiant's top tower is under attack.
<laughs> Nie wiem, czy tak można... Nie, to nie było po niemiecku, to było po naszemu.
Kolejny tower, kolejny gold.
Dire's bottom tower has fallen.
I pojawiły się właśnie dwie kreski w 10 minucie. 10 tysięcy golda jak na 10 minutę. No to dosyć fajnie.
O.
Teraz mamy kolejny stan, kolejne 3 sekundy, kolejny Wisp plus CK. Może teraz Era skończy swój żywot, chociaż nie wiem, czy te lasso i to wszystko wystarczy, chyba tak.
Nie! Ira jeszcze ucieka w końcu! Doskoczył do niego Snaking Notel, także się wycofuje. Obecny jest Wii. Dignitas, no stara się jak może, zabiją za chwilę, za chwilę, za chwilę zabiją Wispa, tak jest, on wróci z CK-em, on wróci w ogóle z CK-em, zaraz wrócą <laughs> i Dignitas o tym wie, Dignitas mówi, dobra, wycofujemy się.
O nie.
Udało się zabić. Co prawda, kogo się tam udało zabić?
CK'a, CK'a.
CK, on się wykupił.
Tak jest, ale to na tyle. I za chwilę Wii może mieć także kłopoty. Już widzi te duszki ze strony No-Taila.
Tether, 4 sekundy, Chaos Bolt. I to jest koniec Lone Druida, który ma 1200 HP. Tak dużo HP, a i tak pada. Teraz Firefly, Batridera, sporo damage'a. CK na połowie HP, Wisp na połowie HP, ale co z tego? Przybiega Windrunner i spokojnie dają sobie radę.
Dire's middle tower is under attack.
Wisp regeneruje zarówno siebie, jak i CK'a. A Dignitas w dalekim, dalekim odwrocie. Teraz jeszcze zestunowany fartownie dosyć Nyx. Jeszcze wbiega w to wszystko Storm Spirit i udaje się zabić Wispa. CK gdzieś tam próbuje się wycofywać, może jeszcze kogoś zabije, nawet Power Shot trafia w Storm Spirita, ten zostaje na 170 HP, 4 staki napalmu na erze, ale jednak.
Ale Ira ma 12 na 1 w 11 minucie, za chwilę będzie biegał.
Uciekł.
O! Piękny power shot. Universe na pewno mu serduszko szybciej zabiło, jak ta strzałka w niego wleciała.
Dire's middle tower is under attack.
Ale 12 na 1, za chwilę Armlet będzie już obecny na Chaos Knightie. Do tego cały czas, tak jak Wogner powiedział wcześniej, Trixie Free Farma, pozdro.
No, ta Free Farma i tak jest niczym w porównaniu do 430 golda na minutę, to jest oczywiście dużo na Lycanie, ale 600 ma CK. Net worth, tak się prezentuje. No, jeżeli wiesz, twoje supporty, jeżeli Wisp ma więcej niż każdy z swojej drużyny, to nie jest za pięknie. 20 do 5 w 12 minucie.
Co za rozegranie ze strony Fnatic.
Ale Dignitas nie odpuszcza, oni ciągle grają. Szanse są nikłe, ale nie poddają się. To jest gra o finał The Defense. To jest gra o duże pieniądze. No i czemu mają odpuszczać? Nie mają nic do stracenia, w zasadzie mogą wymyśleć jakąś szaloną strategię, czemu nie?
Dire's top tower is under attack.
Chętnie zobaczymy, ale Roshan pada, 12 minuta, 52 sekunda zapisana.
Roshan has fallen to the Radiant.
Tak jest.
<laughs> CK łapie Aegisa, ma też Armleta, zaraz do niego dołączy do jego, że tak powiem, ekwipunku. Lycan.
Dire's top tower is under attack.
Budki i od razu pierwsza część do jego BKB. Także Trixie też za chwilę będzie bardzo mocno wyglądał, ale tak jak Woguś powiedział, no cień tego, co się dzieje na top lane, Universe może mieć kłopoty.
Dire's middle tower is under attack.
Hani od razu jest tam z trackiem i to jest dodatkowy gold dla Fnatic. To jest to, o czym mówiliśmy już w trakcie pikowania. Jak dużo te kombo tych trzech bohaterów kasy może zarobić dla całej reszty teamu.
Tak, Fnatic idealnie to sobie przygotowało. Bounty Hunter był na topie, czekał tylko z tym trackiem. Teraz Lone Druid, Tether, 3 sekundy Chaos Bolt, przybiega Storm Spirit, nie wiem, czy to będzie w stanie coś zmienić. Nyx jeszcze pomaga, dobry stan. Storm Spiritowi udaje się przeżyć. No-Tail chyba będzie ofiarą tej całej akcji, chociaż teraz udaje mu się uciec. Fly pomógł bardzo pięknie No-Tailowi, żeby się do niego przypiął i na tam około 20. O, to jest GG.
O, 14 minut. Dobrze, że herbatę, stary, skończyłem wypić.
Dire's top tower is under attack.
Tak, i tak wyglądał półfinał.
Tak wygląda Fnatic. Po prostu tak wygląda ten team. Tak grają.
Tak wygląda Wisp No Tail. Uczcie się, ja się sam powinienem od niego uczyć i to jeszcze by mi zajęło stary z 6 lat.
Dire's middle tower is under attack.
Aha. Dobra, dzisiaj 22 do 5, 2 do 0.
Akademii Doto. 14 minut.
Tak.
A
Dire's top
I w
my się widzimy
tower is under attack.
finale widzimy się którego?
30 marca. Widzimy się wszyscy jak najbardziej, to już możemy powiedzieć.
Myślę, że się zobaczymy. Czyli tak, to będzie chyba best of 5, Virtus Pro z przewagą 1-0. Tak mi się wydaje, ale upewnijcie się na naszym Facebooku, facebook.com przez EyeOfRoshan. Tam macie teraz to
Tak, to jest chyba najważniejsze miejsce, nie?
Dire's top tower is under attack.
jest najważniejsze miejsce, tam macie okładkę, na której, okładkę to się tak chyba po polsku tam nazywa, cover photo, na którym jest napisany zawsze następny stream.
Dire's top tower has fallen.
Tak.
Będziemy starali się to jak najszybciej aktualizować.
Dire's middle barracks are under attack.
Tak jest, ale już teraz chyba możemy powiedzieć spokojnie, że w niedzielę będzie stream.
Aha, i nie musicie mieć oczywiście Facebooka, żeby to
Middle barracks has fallen.
Nie, nie musicie.
oglądać, wystarczy wpisać ten adres.
Albo, jeżeli naprawdę jesteście, denerwują was przeglądarki internetowe, dołączcie do nas na Steamie, do naszej grupy na Steamie, wpisujecie EyeOfRoshan i wtedy gracie sobie w Dotę i nagle z boku plum, ogłoszenie, że zaczął się stream, albo że zacznie się zaraz stream.
Radiant victory!
Jest kalendarzyk, jest wszystko.
No, dokładnie jak się zaczyna stream, to wtedy wyjeżdża wam, tak jak ktoś wam pisze na przykład na czacie albo takie rzeczy, wyjeżdża wam powiadomienie i jest. Dobra.
Tak.
Dobra. To by było na tyle.
Do niedzieli. Zjecie obiad i nas posłuchacie.
Niedzieli, no, o niedzieli.
Niedzieli. Jeszcze nie wiemy co w niedzielę, ale w niedzielę.
Ale w niedzielę. Aha. Dobra, dobranoc. Dzięki za dziś.